Cześć! Wkroczyłaś i wkroczyłeś do przestrzeni dramaterapii. Ja się nazywam Monika Burzykowska i jestem dramaterapeutką, czyli psychoterapeutką kreatywną. Ten podcast poświęcony jest popularyzowaniu dramaterapii oraz idei, że nierozwiązane problemy przytłaczają, a udanie się na psychoterapię jest krokiem do uwolnienia się od tego ciężaru. Cykl Dramaterapia, czyli co? Kieruję do psychologów, psychoterapeutów, nauczycieli, lekarzy, pielęgniarek oraz wszystkich tych, którzy pracują z drugim człowiekiem i jego psychiką. Dramaterapia jako psychoterapia kliniczna istnieje od dziesiątków lat i stosowana jest w szpitalach, więzieniach, szkołach oraz innych placówkach. Stąd poznanie tej metody powinno być celem każdego profesjonalisty. Dzisiaj chcę z Państwem porozmawiać na temat niskiego poczucia własnej wartości. Niskie poczucie własnej wartości to jest taka przypadłość, na którą cierpi większość z nas. Tyle, że jedni sobie z tym poradzili, inni sobie jeszcze nie radzą, ale efekty takiego myślenia o sobie w kategoriach negatywnych albo kogoś słabego, kogoś mało wartościowego widać jest w bardzo wielu sytuacjach i okolicznościach. Niskie poczucie własnej wartości nie bierze się znikąd. To nie jest coś, co rodzi się razem z dzieckiem. Jestem zwolennikiem podejścia bardzo kompleksowego, gdzie nie mówimy tylko i wyłącznie o jednym źródle problemu, ale zdajemy sobie sprawę z tego, że takich źródeł może być wiele, może być to różnego rodzaju trauma, mogą być to kłopoty rodzinne rodziców wtedy, kiedy byliśmy mali, więc to może wywołać zdezorganizowane przywiązanie do rodziców, taki model przywiązania, który będzie wpływał na nas od razu, że my nie wiemy, czy możemy polegać na tym rodzicu, czy nie. Rodzic raz mówi, że nas kocha, potem nas odrzuca, potem na nas krzyczy.
albo jest właściwie nieobecny. Różne doświadczenia, które nas spotykają w tym wczesnym dzieciństwie, wywołują pewnego rodzaju matrycę pewnych zachowań adaptacyjnych, którą my wypracowujemy sobie, żeby w jakiś tam sposób się do życia dostosować i przetrwać. I teraz jeśli na przykład w dzieciństwie dostajemy komunikaty typu nie biegaj, nie śmiej się tyle, próbujemy pokazać, dzieci mają taką niezwykle silną potrzebę pokazywania tego, co osiągnęły, czyli na przykład jak tańczą, chcą, żebyśmy patrzyli na nie wtedy, kiedy wspinają się po drabinkach, wtedy, kiedy coś narysują pięknie, wtedy pokazują rodzicom i chcą, żeby rodzice się tym zachwycali. Jeśli tego nie dostają, to natychmiast powoduje to w nich pewnego rodzaju stosowanie się, że wtedy, kiedy ja coś zrobię, co sprawia mi przyjemność i jestem z siebie dumny, dumna, to nie należy tego pokazywać, bo inni tak nie myślą, bo nie myślą te najważniejsze dla mnie osoby, czyli na przykład moi rodzice, moi opiekunowie. I jeśli ta sytuacja nie jest jednorazowa, tylko się powtarza, to wtedy połączenia neuronowe i zapis komórkowy w naszym ciele tak właśnie zaczyna się osadzać w naszym ciele i my w taki sposób zaczynamy później budować na takim fundamencie nasze życie. I potem idziemy do szkoły, jeśli zrobimy na przykład świetny projekt, nie będziemy się wyrywać do nauczyciela, żeby pokazać, bo i tak będziemy mieć przeświadczenie, że ten projekt się nie uda. Jeśli zdamy egzamin na bardzo dobre oceny, to i tak nie będziemy się jakoś specjalnie tym afiszować, bo nie będziemy mieli przekonania, że w ogóle warto na to zwracać uwagę. Myślę, że to przekonanie jest tutaj bardzo ważnym elementem. Nie będziemy mieć przekonania, nie będziemy mieć takiej odwagi, żeby cieszyć się swoim własnym szczęściem, swoimi osiągnięciami w środowisku osób, z którymi jesteśmy. I teraz jak to rzutuje później na nasze życie dorosłe? Widać to przy doborze na przykład partnerów. Jeśli szczególnie w szkole średniej wiemy, że są osoby bardziej, mniej popularne, i kiedy na przykład taka naprawdę bardzo popularna osoba zacznie okazywać nam szczerą sympatię, to my absolutnie nie będziemy traktować takiej szansy jako szansy, do której jesteśmy stworzeni, bo my wiemy, że jest to osoba popularna, że całe mnóstwo, nie wiem, koleżanek się w takim chłopaku podkochuje, albo całe mnóstwo chłopaków się podkochuje właśnie w tej dziewczynie. No nie, za wysokie progi, tak? Za wysokie progi wtedy się mówi i my wiemy, że na pewno my nie możemy do takiej osoby w ogóle nawet próbować startować, bo my jesteśmy za słabi, bo my się nie nadajemy, to nie jest nasz kaliber. Teraz, kiedy szukamy pracy, okazuje się, że chcemy startować na stanowisko, które jest bardzo dobrym stanowiskiem, ale mamy oczywiście wielu przeciwników, bo jest wielu kandydatów potencjalnych na zdobycie tego stanowiska. Więc my pójdziemy na rozmowę kwalifikacyjną w dniu, kiedy mamy wyznaczoną rozmowę o pracę, z takim przeświadczeniem, że my i tak się nie dostaniemy, czyli my dajemy sobie szansę, czyli przychodzimy na tę rozmowę o pracę, natomiast przychodzimy na tę rozmowę o pracę od razu z takim przeświadczeniem, czyli nasza postawa, nasza mowa ciała, nasza gestykulacja, nasza twarz, nasze spojrzenie, to wszystko, cała nasza mowa ciała mówi wyraźnie, że ja jestem do niczego, ja się nie nadaję i w ogóle proszę mnie nie próbować nawet tutaj zaangażować do tej pracy, bo to w ogóle jest jakaś pomyłka, mnie nie powinno tutaj być, ja się do tego nie nadaję. Jak widzicie, wiele tych sytuacji to są bardzo potoczne sytuacje, które przytrafiły się większości z nas, albo przynajmniej jesteśmy w stanie ze słyszenia zdać sobie sprawę z tego, że my naprawdę gdzieś tam wśród naszych znajomych słyszymy o takich właśnie sytuacjach. Gdzieś ktoś poszedł do pracy na rozmowę o pracę ze świetnymi kwalifikacjami, ale tej pracy nie dostali. Natomiast ktoś, kto jest o wiele bardziej przebojowy i być może nawet ma niższe kwalifikacje, taką pozycję dostał i zaoferowano mu pracę, bo jednak prezentował się zupełnie inaczej. Jeśli jesteśmy na przykład w relacji, jesteśmy taką osobą z bardzo niskim poczuciem własnej wartości, to albo właściwie patrzymy na świat bardzo negatywnie i nic nas nie zadowala, w sensie takim, że nie wierzymy, że zasługujemy na coś pozytywnego. Jeśli nie zasługujemy na szczęście w związku, jeśli nie zasługujemy na szczęśliwe doświadczenia w tym związku, no to nie będziemy ich też prowokować, bo nie wiemy, nie mamy w sobie wiary, nie mamy w sobie przekonania, tu bardziej chodzi o to przekonanie, że może nam w tym związku być dobrze. I nawet jeśli mamy dobre serce i jesteśmy super osobą i jesteśmy z super osobą, to nadal możemy taki związek zupełnie popsuć, dlatego że nasze przekonanie jasno nam wykazuje, że my Nie zasługujemy na nic dobrego, nic pozytywnego, więc ta druga strona na początku będzie chciała nas ratować, szczególnie okres zakochania jest takim okresem, kiedy nie widzimy żadnych trudności, żadnych wad, tylko jesteśmy skłonni wszystko zaakceptować. I wtedy myślimy sobie, że w pojedynkę możemy zmienić cały świat i w pojedynkę możemy zmienić tego naszego kochanego partnera. No ale z biegiem czasu okaże się, że jeżeli ten partner nie będzie chciał zmienić swojego podejścia, to niestety związek ma wysokie szanse, żeby się rozpadł. Tylko dlatego, że nie daliśmy sobie szansy, że nie daliśmy sobie możliwości zweryfikowania tej pierwotnej matrycy. I teraz, co można z tym zrobić? Myślę, że każdy z nas jest w stanie sobie naprawdę przywołać w pamięci albo doświadczenia z własnego życia, albo doświadczenia z życia znajomych. Ja tutaj mogę się powołać na swoje własne doświadczenie, kiedy jako osoba o bardzo, bardzo niskim poziomie wiary w siebie, wiary we własne możliwości, we własny potencjał, poszłam do szkoły średniej i pamiętam, że szkoła średnia w innym mieście, więc niezależna była od moich rodziców. Tam moi rodzice nie byli znani. To akurat ma bardzo duże znaczenie. I pamiętam, że ja w tej szkole średniej non-stop przez bardzo długi czas pytałam się moich rówieśników o to, czy mnie lubią i za co. I pytałam się naprawdę bardzo szczerze, zadawałam to pytanie naprawdę bardzo szczerze, bo ja naprawdę bardzo szczerze nie wierzyłam w to, że można mnie lubić i że są jakiekolwiek powody, za które można mnie lubić. Ja już nawet nie mówiłam o przyjaźni czy o miłości, o zakochaniu się, tylko o takiej zwykłej sympatii, koleżeńskiej, rówieśniczej sympatii. I trwało to naprawdę bardzo długo i jestem przekonana, że było to procesem bardzo wkurzającym dla moich rówieśników, bo ja z tym pytaniem na ustach chodziłam nagminnie przez bardzo długi czas i właściwie cały czas poszukiwałam pewnego zapewniania o tym, że ktoś mnie lubi. A kiedy już ktoś wykazał sympatię, to wtedy bardzo się na takiej osobie wieszałam. I myślę, że to znowu była kolejna dysfunkcyjna rola moja własna, gdzie wieszałam się na tej osobie, która wykazała chęć przyjaźni ze mną i obdarowała mnie czymś pozytywnym, dlatego że później ta osoba była przeze mnie zniewalana.
Więc mimo że można by powiedzieć, że były to pierwsze przyjaźnie, to teraz z perspektywy czasu myślę, że te osoby, które były ze mną właśnie w przyjaźni, które do tej pory strasznie, strasznie szanuję, strasznie kocham i do tej pory w zasadzie czuję, że to są moi przyjaciele. Natomiast w tej chwili perspektywy ponad 20 lat twierdzę jednoznacznie, że te osoby naprawdę były mną, miały prawo być mną zmęczone, bo ja naprawdę wieszałam się na nich i nie dawałam im prawa do tego, żeby widzieli kogokolwiek poza mną. Czyli taka osoba z bardzo niskim poziomem wiary w siebie i przekonaniem, że coś w ogóle znaczy i jest coś warta, może w bardzo różny sposób niestety niszczyć relacje z innymi ludźmi, nie chcąc tego, ale no niestety to są bardzo dysfunkcyjne zachowania, z których jeżeli nic nie zrobimy z nimi, no to wynika później z nich porażka, która, kontynuując, jest potwierdzeniem tego, że jesteśmy nic nie warci. No bo jeśli ktoś tam nam bliski nie jest w stanie już z nami wytrzymać tych naszych dysfunkcyjnych zachowań, odchodzi, ma do tego pełne prawo, no to jedynie my utwierdzamy się w przekonaniu, że no tak, no właśnie my jesteśmy beznadziejni, w związku z tym nikt nam nie da więcej szansy, ani nie dadzą nam dobrej pracy, ani nikt się w nas fajny nie zakocha, ani nikt nie będzie chciał, nie wiem, przyjaźnić się z nami, nikt nie będzie chciał nas w swojej paczce znajomych, no bo my jesteśmy po prostu do kitu. Myślę, że przykładów już dostaliście Państwo bardzo dużo i widzicie tutaj również konsekwencje, wieloletnie konsekwencje takiego przykrego początku życia. I teraz co można z tym zrobić? Oparte na relacji, psychoterapię, terapie, które w bardzo świadomy sposób podchodzą do doświadczenia, do aktywnego uzbrajania mózgu w nowe połączenia neuronowe, czyli wykorzystują w aktywny sposób neuroplastyczność mózgu. Terapie, psychoterapie, które są bardzo świadome właśnie różnych rodzajów przywiązania we wczesnym dzieciństwie, czyli potrafiące w pewien sposób odnajdywać pokłosie tego ewentualnie dezorganizowanego na przykład stylu przywiązania, czy też jakieś inne konotacje są w stanie zauważyć. Psychoterapeuci, którzy mają świadomość tego, że w naszym ciele, w naszych komórkach są zapisane nasze doświadczenia, że w naszym ciele są zapisane momenty traumatyczne, jest zapisany zwielokrotniony stres, że te wszystkie rzeczy są zapisane w nas. I teraz ci psychoterapeuci, którzy są świadomi tych wszystkich czynników, oni zaczynają budować relacje ze swoim pacjentem, relację, która jest budowana tak, jakby to było zdrowe, kojące, karmiące przywiązanie, taka relacja, nowa matryca, niemalże nowa matryca, która ma się wytworzyć, której ktoś nie dostał wtedy, kiedy był małym dzieckiem. I w tej relacji, dokładnie tak jak mama z dzieckiem zachwyca się jego osiągnięciami, zachwyca się tym, że jest w stanie się przekręcić z plecków na bok, czy później zaczyna czworakować, czy później zaczyna chodzić. Pamiętamy pierwsze słowa, zachwycamy się tymi wszystkimi rzeczami. Więc te wszystkie rzeczy przypominające nam o naszej wartości, akceptujące nas takimi, jakimi jesteśmy, nawet dochodzące do, wiemy, że w wieku dziecięcym naprawdę jesteśmy bardzo aktywni fizycznie. My poprzez właśnie naszą fizyczność poznajemy świat, poprzez kreatywność poznajemy świat, również poprzez kreatywność pokazujemy swój wewnętrzny świat ludziom na zewnątrz. I to są wszystko elementy, które wtedy nie wydarzyły się. Wtedy, kiedy byliśmy dziećmi, nie wydarzyły się. Nie mieliśmy wtedy szansy usłyszenia, że nasza mama cieszy się, że narysowaliśmy piękny obrazek. Nie widzieliśmy, jak ona klaszcze wtedy, kiedy udało nam się samodzielnie zjeżdżać na zjeżdżalni, czy pierwszy raz udało nam się huśtać samodzielnie na huśtawce. Więc te wszystkie rozwojowe elementy, których zabrakło w naszym dzieciństwie i które wywołały niskie poczucie własnej wartości, te wszystkie elementy zaczynają być wypełniane w relacji psychoterapeutycznej z psychoterapeutą, który do swojej praktyki wprowadza świadomość traumy, świadomość rodzajów przywiązania, świadomość zapisu pamięci komórkowej naszego ciała, świadomy neuroplastyczności mózgu, epigenetyki, czyli taki psychoterapeuta Psychoterapeuta, który pracuje ciałem, który pracuje nie tylko bazując na kognitywnej stronie, czyli nie tylko bazuje na rozmowie, ale traktuje naszego pacjenta jak absolutną całość, a nie tylko pracuje z pewną zewnętrzną, ostatnią wytworzoną częścią mózgu, ale pracuje z całym mózgiem, z jego elementem emocjonalnym, z jego elementem kognitywnym, z jego elementem gadzim i pracuje z całym jego ciałem. Wówczas odbudowuje poprzez tę relację te wszystkie brakujące elementy. I efekt takiej terapii, takiej ingerencji może być taki, że przede wszystkim zaczynamy dostrzegać, my nie musimy zmieniać, to nie jest kwestia afirmacji, to nie jest kwestia przekonywania, to nie jest kwestia tłumaczenia, tylko my sami zaczynamy siebie przede wszystkim doświadczać z punktu widzenia pacjenta, zaczynamy siebie doświadczać jako ludzi, którzy są zadowoleni sami ze sobą. Sami zaczynamy zauważać, że to, co narysowaliśmy, naprawdę jest ładne. Być może mamy talent do tego, żeby stać się projektantem mody, albo po prostu mamy jakiś zmysł estetyczny. To jest bardzo ważne, bo dalej może się przerodzić w pewne hobby, które możemy uprawiać w naszej już dorosłej codzienności. I uprawianie takiego hobby może bezpośrednio regulować poziom stresu w naszym organizmie, a stresu nam w tej chwili nie brakuje. Ze stresu biorą się całe różne choroby. W związku z tym uprawianie takiego hobby, które bazuje między innymi i wykorzystuje regulację poziomu stresu w organizmie, no jest jak znalazł fantastycznym lekarstwem w życiu już dorosłym. Więc zaczynamy poznawać różne metody właśnie samoregulacji. Zaczynamy uczyć się tego, że jesteśmy akceptowani, bo w takiej relacji psychoterapeutycznej akceptacja jest absolutnie jest bezwarunkowa. Zaczynamy różne sposoby, drogi poznawania siebie po to, żeby zobaczyć właśnie różne strony samego siebie. I my wypracowujemy zarówno w swoim mózgu, jak i w swojej pamięci komórkowej zupełnie nową rzeczywistość. Jakby napracujemy, nadbudowujemy nową matrycę w naszym życiu. I tym sposobem możemy wejść w dalszą część naszego życia jednak z przekonaniem, że jesteśmy fajnymi ludźmi i że dobrze jest nam przede wszystkim samym ze sobą. Ta świadomość i to poczucie, że mnie jest dobrze ze sobą, będzie pierwszym bardzo znaczącym efektem takiej terapii, dlatego że my nie będziemy wówczas potrzebowali innych ludzi, którzy mieliby potwierdzić naszą wartość i naszą jakość, bo my sami będziemy mieli dzięki tej psychoterapii poczucie, że my się naprawdę dobrze ze sobą czujemy. Pamiętajmy, że my nie musimy lubić się z naszym terapeutą. To nie musi być relacja sympatii. To, co daje terapeuta, to są pewne bazowe, podstawowe, konieczne do zdrowego rozwoju ludzkiego elementy, których nam zabrakło kiedyś w dzieciństwie i które w tej chwili on swoją postawą, swą świadomą postawą wypełnia w naszym życiu. Mam nadzieję, że dzisiejsze rozważania na temat niskiego poczucia własnej wartości dadzą Wam coś do myślenia, będą dla Was inspiracją i taką małą iskierką, która może Wam pomóc zrozumieć, w jakim Wy jesteście miejscu, na jakim jesteście etapie swojego własnego życia i zaprosić Was do tego, żeby spróbować zrobić coś z tym życiem jeszcze bardziej kreatywnego i żeby uzupełnić pewne brakujące elementy po to, żeby to życie było jeszcze szczęśliwsze. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Zapraszam na stronę www.followmetherapy.com dla tych, którzy chcą jeszcze bardziej poznać dramaterapię i do usłyszenia przy kolejnej okazji. Monika Burzykowska.